Cześć. Dziś porozmawiamy o tym, jak osoby wysoko wrażliwe odnajdują się w zawodach wymagających analitycznego myślenia. Na przykład w branżach takich jak IT, finanse, inżynieria, badania, czy inne wymagające właśnie analitycznego myślenia. Czy to dla nich jest właśnie taka naturalna ścieżka, jakie mają wyzwania, a jakie przewagi? Zacznijmy od tego, czy zawody analityczne są w ogóle dla WWO. Oczywiście, że tak, ale pod pewnymi warunkami. Osoby wysoko wrażliwe często mają silną zdolność logicznego i systemowego myślenia. Szybko właśnie zauważają te niuanse, wzorce, jakieś wyjątki, potrafią łączyć kropki, co jest kluczowe w analizie danych, w programowaniu, w inżynierii. Są do tego też sumienne, dokładne, dążą do zrozumienia, dlaczego coś działa, tak? Po co, czyli do tego sensu. Z przykładów takich zawodów, gdzie WWO mogą właśnie pracować efektywnie, to mamy na przykład analityka danych, programistę, UX designera, księgowego, audytora, kontrolera finansowego, analityka rynku, inżyniera jakości, badacza i wiele, wiele innych. Najczęstsze wyzwania dla WWO właśnie w tych zawodach analitycznych to po pierwsze presja czasu i multitasking. WWO potrzebują po prostu więcej czasu na przetwarzanie danych, na takie głębokie myślenie, analizowanie. Stąd właśnie ta presja czasu, jakichś deadline'ów, jakieś dynamiczne środowisko pracy, czy właśnie multitasking, czyli przechodzenie bardzo szybko do innych zadań albo robienie tych zadań jednocześnie. Zmiana priorytetów, no to nie jest zbyt dobre dla WWO, ale oczywiście mogą wypracować sobie tutaj odpowiednie strategie. A drugi punkt to hałas, open space'y na przykład, czy ciągłe zmiany. To na pewno obniża jakość pracy i powoduje stres, albo też może doprowadzić do takiego przebodźcowania, więc wtedy trzeba po prostu na chwilę się zatrzymać i rozładować te emocje i te bodźce. Trzy to zespoły o wysokim tempie i konkurencyjności, czyli jakaś rywalizacja, tak zwany wyścig szczurów. No jednak WWO lepiej pracują w środowiskach opartych na współpracy, na szacunku, zaufaniu, akceptacji, a też w mniejszych na pewno zespołach.
I punkt czwarty to perfekcjonizm i samokrytyka. No tutaj oczywiście jest to zależne od WWO, w zależności tutaj na jakim on odczuwa to poziomie, czy ma z tym duży problem, czy też nie. No ale jednak w każdej pracy będzie dążył do takiej wysokiej jakości. W tych zawodach analitycznych do wysokiej jakości analizy, która no jednak będzie okupiona czasem stresem, frustracją czy przebodźcowaniem ze względu właśnie na ten perfekcjonizm i taką samokrytykę, tak, że jeszcze będę to poprawiał, jeszcze może być to lepsze. Co działa dobrze i dlaczego WWO często odnajdują się właśnie w takich zawodach analitycznych? To po pierwsze jest to praca indywidualna, tak? Często te zawody właśnie mają to do siebie, że można pracować samodzielnie, dostaje się po prostu jakieś dane, opracowuje się, bada coś, programuje, więc WWO lubią pracować też samodzielnie, bo wtedy mogą się skupić. Wtedy mają przestrzeń na zdobywanie informacji, analizę, głębokie przetwarzanie, no i pracują wtedy w swoim tempie. Jasne procedury i logika. To będzie fajne też dla nich w zawodach analitycznych, no bo to na pewno będzie praca związana z procedurami, z zasadami pracy i z taką logiką działania. Więc porządek, przewidywalność będzie dawała WWO poczucie bezpieczeństwa. Możliwość wejścia w tak zwane flow, tak? Czyli właśnie w zagłębienie się w temacie, zbadanie go, na przykład w programowaniu, w analizie danych. Więc taka głęboka koncentracja na jakimś obszarze, na zadaniu będzie wręcz, można powiedzieć, taka terapeutyczna dla WWO w takim zawodzie. Złożone problemy i te pytania, dlaczego coś działa, dlaczego coś jest, dlaczego czegoś musimy używać i tym podobne. Więc badanie tej głębi, WWO są mistrzami właśnie w szukaniu tego sensu, w łączeniu kropek, przyczyn, rozwiązań również, tak, w odpowiadaniu na to pytanie dlaczego. Jak wspierać WWO w zawodach analitycznych? Więc oprócz tego, że mogą oni wspierać siebie poprzez różne strategie działania, to również środowisko oczywiście pracy może ich wspierać. I teraz zobaczmy, w jaki sposób. Na pewno po pierwsze zapewnić im przestrzeń do skupienia, na przykład poprzez możliwość pracy zdalnej, czy też hybrydowej, w zależności, która będzie dla nich lepszym rozwiązaniem, na przykład elastyczne godziny, na przykład rozliczanie też przez zadania, tak, nie przez godziny pracy. Na przykład często się to właśnie w pracy takiej samodzielnej zdarza. Ta przestrzeń do skupienia może się też objawiać możliwością pracy w oddzielnym jakimś zamkniętym pokoju, gabinecie, czy też możliwość wynajęcia sobie salki zamykanej, czy w jakimś chill-out roomie, w jakiejś salce do takiego właśnie głębokiej pracy. Na pewno unikanie nadmiaru zadań naraz, czyli to, co powiedzieliśmy wcześniej, multitasking nie wspiera, więc jeden projekt naraz będzie tutaj idealnym rozwiązaniem. Bo też potem ta analiza będzie po prostu bardziej efektywniejsza, czyli efekt końcowy będzie sprzyjający. Na pewno przyda się też jasna komunikacja i konkretne oczekiwania od tego środowiska, od szefa, od zespołu, jaki ma być wynik końcowy naszego zadania. Regularne przerwy, czas na regenerację, to oczywiście możemy sobie też sami o to zadbać, natomiast też środowisko pracy musi nam na to pozwolić i musimy mieć taką przestrzeń. Możliwość autorefleksji i rozwoju, czyli na przykład skorzystania z mentoringów, z coachingów, z pracy projektowej, rozwojowej, no wszystko, co będzie miało dla nas taki pozytywny rozdźwięk rozwojowy. Zaufanie. Zaufanie, akceptacja do ich stylu pracy, tak, żeby to, w jaki sposób pracują, było po prostu akceptowane przez środowisko i żeby było na to pozwolenie. Wskazówki natomiast dla WWO, którzy chcą wejść właśnie do tego świata analizy, czyli na przykład do IT, do finansów czy inżynierii, czy jakichś obszarów badawczych. To po pierwsze, znaj swoją wrażliwość, czyli tak zwaną swoją wartość, można też powiedzieć. Poznaj swoje zasoby i ograniczenia, tak? Czyli co cię wspiera, co nie. I ewentualnie tutaj odpowiedzią będzie przygotowanie strategii, jak sobie z tymi wyzwaniami radzić. Zadbaj o środowisko pracy, czyli możesz szukać firm z dobrą kulturą organizacyjną, ze sprzyjającym dla ciebie środowiskiem, więc to możesz poznać również w procesie rekrutacji poprzez analizę też stron firmowych czy rozmawianie z pracownikami.
Nie porównuj się z ekstrawertycznymi sprinterami tak zwanymi, tak? Czyli z osobami po drugiej stronie gdzieś tam spektrum. Twoją mocą jest właśnie ta głębia, a nie prędkość, tak? Czyli właśnie efektywność pracy, ta jakość będzie ważna i wtedy będzie powstawała efektywność, natomiast nie prędkość. Chociaż są WWO, którzy też są świetni w szybkiej pracy i też można sobie z tym radzić. Rozwijaj kompetencje komunikacyjne. One są oczywiście w każdej pracy bardzo ważne. Na pewno nie chowaj się z tyłu tylko dlatego, że jesteś WWO. Często WWO jest też powiązana z introwertyzmem, więc to też może być taka korelacja. Natomiast no, jako ekspert w swojej dziedzinie, jako człowiek od właśnie świetnej analizy sumienności, jakości pracy, możesz też wychodzić przed szereg, pokazywać właśnie swoją wartość, swoją pracę, swoją efektywność, czy też pokazywać rozwiązanie, ale też problemy, które mogą zaburzyć gdzieś tam realizację problemu. Tak. Osoby wysoko wrażliwe mogą świetnie odnaleźć się w zawodach analitycznych, jeśli mają przestrzeń, by działać w swoim stylu. To jest ważne i z tą sentencją Cię dzisiaj zostawię, bo na dziś to już wszystko. Zachęcam do subskrypcji podcastu, zostawienia opinii lub wiadomości do mnie. Do usłyszenia za tydzień. Cześć.